Chodźcie, moi drodzy, pokażę Wam, jaki piękny boksik walentynkowy możecie podarować swojej walentynce. Babeczka brownie z truskawką w czekoladzie, tartaletka Raffaello, ciostkowy lód, makaronik, dodamy troszkę bezików, może jakąś pralinkę, a do tego mini beza Pawlowa. To jest boks niby dla jednej osoby, ale przyznajcie, że we dwie osoby to też się idzie tym najeść. A jak nie chcecie brać słodkości na zamówienie, no to zapraszam Was do swojej ciocho cukrowni. Dziewczyny już przygotowały dekoracje walentynkowe. Swoją drogą powiem Wam, że znaleźć coś walentynkowego to wcale nie jest takie proste. Będziemy mocno przygotowani, jak codziennie zresztą, bo dziewczyny szykują dla Was nawet czerwone ptysie w kształcie serca. A jak ktoś ma gdzieś te serduszkowe dekoracje i słodkości, to zapewne znajdzie się również coś innego dla Was. Serniczki, tiramisu, czosnkowe lody, popsy, nasz hit, czyli brownie i sernik dubajski. Także no, na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. Serdecznie zapraszam.